Ja za dosłownie 15 minut idę na testową jazdę Factorem na Coffee Ride, na prezentacji nowej kolekcji, a Wy tydzień później oglądacie już nowe rowery Hot News, światowa premiera Factor Monza, czyli troszeczkę tańszy rower szosowy. Tańszy, ale nie zupełnie tani. Paweł, ile ten rower będzie kosztował? Czym on się różni od dotychczasowych modeli Factora? Co czerpie z wiedzy i z modeli, które już Factor produkował?
Monza, 24 kwietnia, premiera rynkowa. Jak widzicie, trzy rowery są już z nami na prezentacji w trzech wersjach kolorystycznych, które będą dostępne w stałej ofercie. Rower aerodynamiczny, rower, wspomniałem, że troszeczkę tańszy od flagowego modelu Ostro Vam. Co go charakteryzuje? Bardzo dobre parametry aerodynamiczne. Jest to drugi najszybszy rower szosowy skonstruowany przez Factora.
Jaki jest pierwszy?
Pierwszy jest Ostro Vam. Drugiej generacji, który miał premierę w lutym zeszłego roku. Monza czerpie dużo z technologii zastosowanych w modelu Ostro Vam. Nowy kształt główki sterowej, szeroka konstrukcja widelca, która może być taka dzięki nowym regulacjom Międzynarodowej Unii Kolarskiej. Nowa kierownica zintegrowana, mniejsze przekroje, wygodniejszy kokpit w górnym chwycie, również jeśli ktoś ma mniejsze dłonie, bardziej komfortowy. Przejdźmy do
Tutaj zabiorę Ci na sekundę mikrofon. Szybkie pytanie, bo kokpit w rowerach szosowych to taki newralgiczny punkt. Nie wiem, z jakiego powodu producenci często ładują dwa numery za szerokie, na przykład kierownice. Factor montuje w swoich rowerach komponenty Black Ink. Powiesz dwa słowa o tej marce i o dostępnych na przykład szerokościach, czy jak ktoś by chciał mieć mostek 80 i kierownicę 36, to w ogóle jest to możliwe?
Black Ink, marka, w którą Rob Gittelli zaangażował się, zanim podjął się rozwoju marki Factor. Jest to nieodłączny partner technologiczny rowerów Factor. Jak widzicie, w rowerach poza kokpitem są również dedykowane koła, również brandowane logotypem Black Ink. Kierownice. Szczerze mówiąc, sam nie wiem, dlaczego producenci cały czas montują stosunkowo szerokie kierownice do rozmiarów typu 54, 56, 52. Co wyróżnia Black Ink? Black Ink ma swoją produkcję, nie zleca produkcji innym podwykonawcom na Tajwanie czy w Chinach. Ta produkcja odbywa się we własnych fabrykach, dzięki czemu producent jest niezależny, nie musi zamawiać kilkuset sztuk z jednego konkretnego rozmiaru, może wykonać jedną sztukę. Wszystkie formy, matryce są ich własnością, mają je na miejscu. Każde zamówienie, które Wpływa do nas jako do dystrybutora od naszych dealerów, od naszych klientów, od naszych partnerów. Nawet jeśli nie mamy danej kierownicy na stanie, składamy zamówienie i ta kierownica będzie dostarczona. To, co wyróżnia Factora i markę Black King, to bardzo szeroka rozmiarówka. Szeroka nie pod kątem szerokości kierownicy, ale dostępności rozmiarów. Najmniejsze rozmiary to, zapytałeś o 36 na 80, jeśli dobrze pamiętam, to właśnie takie kierownice też dla naszych klientów sprowadzamy, oferujemy, a co więcej, mamy je na naszym lokalnym magazynie w Polsce z dostępnością 24 godziny dla naszych odbiorców. Rower może być przygotowany już fabrycznie przez nas na dedykowanej kierownicy pod danego użytkownika, czyli jeśli dany klient zażyczy sobie, że chce mieć przykładowo rower Monza w rozmiarze 56 z kokpitem o wymiarach mostka przykładowo 110 na 40, tutaj mówię o rozmiarze w górnym chwycie, to my taki rower dostarczymy i przygotujemy. Co więcej, jeśli już mówimy o wymiarach, jeśli będzie potrzebny rower ze sztycą zerowym offsetem, taki rower dostarczymy. Jeśli jednak będzie ten offset potrzebny większy, zastosujemy sztycę z offsetem 20 mm.
Sztyca w tym modelu jest karbonowa w dwóch dostępnych wymiarach, bez offsetu i z offsetem, także jeżeli potrzebujemy sobie dofitować rower, to jest tutaj duże pole do manewru. Blokowana jest dwoma śrubami. Jest to dokładnie sztyca z Ostro WAM pierwszej generacji. A to, co równie ciekawe, to koszyki na bidon, takie jak w aktualnym Ostro, czyli jeden koszyk na rurę pionową ma takie wąskie mocowanie do wąskich rurek, a drugi koszyk na rurę skośną ma takie szerokie mocowanie do szerokich rurek i pod nim ukryty jest schowek na skarby. Koszyki te mają specjalną konstrukcję i są tak zaprojektowane, że rower jest szybszy z koszykami i bidonami niż bez nich. Czyli jest to rozwiązanie problemu, który występuje bardzo często w zaawansowanych rowerach szosowych, gdzie mamy monokokową kierownicę zintegrowaną z mostkiem. Bardzo często klienci mają ten problem, że kupują rower, a potem trzeba dokupić drugą kierownicę, która jest po pierwsze ciężka do zdobycia, czasem trwa to miesiące albo pół roku, a po drugie no, trzeba położyć znowu 3-4 tysiące złotych za kolejny kokpit, który chcemy sobie założyć, a zostajemy najczęściej w dodatku właśnie z szerokim 42-44 kokpitem, ciężko sprzedawalnym. A tutaj możemy dostać rower już od razu skonfigurowany pod nasze wymiary z fittingu. A powiedz coś o kołach, bo w Ostro WAM też mamy koła Black Kinga, tam mamy 48 na 58 na karbonowych szprychach, a tutaj jest chyba jakiś nowy model kół.
O kołach może dosłownie za krótką chwilę, natomiast jeszcze wrócę do kokpitów. To, co wspomniałeś, jeśli rower zostanie dostarczony z kokpitem nie takim, jaki konkretnie chce już mieć dla siebie użytkownik, to nie tylko są to koszty kokpitu, ale również serwisu. Każdy praktycznie aktualnie aż tak zaawansowany rower ma pełną integrację przewodów hydraulicznych. Z zewnątrz wygląda to super, natomiast dla mechanika jest to nie lada wyzwanie serwisowe. Trwa to kilka godzin, co ciągnie również za sobą koszty serwisu, koszty nawet dodatkowe w postaci wymiany owijki. Natomiast to, co nas wyróżnia, u nas w magazynie mamy ponad 200 kierownic, ten w najpopularniejszych rozmiarach w ilości kilkunastu sztuk, więc jesteśmy zabezpieczeni, mamy pełną swobodę działania i dokładnie działamy na zamówienie i dokładnie w punkt tego, co potrzebujemy dla klienta. Odnośnie jeszcze rozmiarów wrócę na pokrótce. Mówiliśmy o 36 na 80 jako skrajny rozmiar pod kątem małej kierownicy, natomiast mamy kokpity o mostkach nawet 140 mm. Jeśli by ktoś chciał, to szerokości 44 bądź nawet 140 długość i 36 szerokość. I to wszystko jest dostępne praktycznie. Myślę, że nawet jeśli któregoś skrajnego, bardzo takiego, można powiedzieć, kontrowersyjnego rozmiaru nie mamy na stanie, myślę, że w przeciągu 2-3 tygodni, jeśli jest to bardzo potrzebne, jesteśmy w stanie sprowadzić. Koła. Przejdźmy do kół, do tego pytania, żeby się za bardzo nie rozwodzić o marce Black King i o kokpitach. Nowe koła Black King 45. Black King wcześniej nazywał te koła 45. Jest to zaawansowane technologicznie koło na fajnych, szerokich, aerodynamicznych obręczach. Tak jak nazwa sugeruje i wskazuje jasno, wysokość stożka to 45 mm zarówno z przodu, jak i z tyłu. To, co wyróżnia koła, stalowa szprycha z schowanym nyplem, to poprawia aerodynamikę koła. Piasty zaawansowane technologicznie, natomiast troszeczkę inne niż w modelu flagowym 4858. To, co wyróżnia koła 4858 poza rozmiarami i wysokościami profili 48 mm w przód, 58 mm w tył, tak wskazuje nomenklatura. Flagowy model kół, karbonowa szprycha na nyplu, więc tutaj nie ma ryzyka, że jeśli w jakiejś kraksie czy transporcie to koło zostanie uszkodzone. Te szprychy też mamy na stanie, można w prosty sposób tą szprychę wymienić, koło wycentrować i dalej cieszyć się ze świetnych, lekkich, aerodynamicznych kół. Flagowy model karbonowy szprychy, model 45, dedykowany jako koła fabrycznie oferowane w modelach Monza. Stalowa szprycha, aerodynamiczna szprycha, piasty, różnica między 48,58 a modelem 45. Model 4858 ma wysokie kołnierze, które powodują, że kąt szprychy jest zdecydowanie większy i całe koło jest dużo sztywniejsze, jeśli bierzemy pod uwagę całość konstrukcji. Rower lepiej się prowadzi, lepiej reaguje na naprężenia, które powstają podczas jazdy na rowerze. No i flagowy model jest wyposażony w łożyska Ceramic Speed fabrycznie, zresztą tak jak cały rower Ostro Vam, tam mamy jeszcze support stery. Natomiast tutaj, żeby jednak ta cena była bardziej przystępna, osiągalna dla większości klientów, no to mamy zabieg taki, że łożyska są wysokiej jakości, ale stalowe. Minimalnie schodzimy z tej topowej jakości, którą mamy w Ostrovamie, natomiast cena robi się bardziej przystępna, dzięki czemu ten rower będzie kosztował 30 parę tysięcy.
Dobrze, Paweł, bo ja za sekundę, dosłownie za 5 minut wyruszam na rower, więc ostatnie pytanie, jak z geometrią tej maszynki? No bo rower jest cały karbonowy, tutaj jest schowek w ramie, można sobie upchać tam różne potrzebne rzeczy, także nie musimy się objuczać torebusiami podsiodłowymi. Sztyca karbonowa, zintegrowana karbonowa kierownica z mostkiem, ale powiedz mi, jak z geometrią tego roweru? Jest troszeczkę tańszy od Ostro Vam, ale jest też troszeczkę łagodniejszy. To jest rower dla takich starszych panów jak ja do niedzielnego jeżdżenia na kawkę. Czy to jest rower, którym też możemy się trochę ścignąć? Jakie jest przeznaczenie tej maszyny?
Rower cały czas ma swój wyścigowy rodowód i cały czas i w dalszym ciągu jest on utrzymany. Rower będzie świetnym rozwiązaniem zarówno dla osób, które chcą brać udział w wyścigach, nie tylko amatorskich, ale myślę, że z powodzeniem wielu zawodowców może ścigać się na tym rowerze. Jest on tańszy, natomiast dalej jest bardzo wysokiej klasy rowerem, pozycjonowanym jako rower premium i też mającym takie parametry. Geometria. W porównaniu do Ostrovama, czyli flagowego modelu z oferty Factor, mamy dosłownie niewiele większy parametr stack, czyli efektywną wysokość ramy. To pozwala, że rower zachowuje wizualnie lepsze proporcje, nawet jeśli pod mostek podłożymy więcej podkładek, cały czas rower też fajnie wygląda, a myślę, że poza parametrami technicznymi, technologiami też fajnie, żeby ten rower wyglądał, cieszył oko, no bo to ma sprawiać radość nam wszystkim, którzy na tych rowerach jeździmy.
Czyli jest duża szansa, że już niedługo zobaczymy te maszyny na trasach polskich wyścigów. Paweł, bardzo Ci dziękuję zarówno za event, jak i za to, że poświęciłeś parę chwil na opowiedzenie nam o sprzęcie i do zobaczenia przy najbliższej okazji.
Dziękuję i do zobaczenia wkrótce.